4.
Siemano, z tej strony Mailo, a to jest The Survival Games i gramy właśnie z Jackiem i już się zaczyna!
Ja biegnę do tego gościa.
Hej! Mam miecz żelaz, a jednak nie.
A!
No to
Dobra, ja już się ubieram.
co wam powiedzieć?
Ja mam dla ciebie drewniany, tylko niech ja ci teraz znajdę. Chodź tu, czekaj!
Dobrze, ja idę do...
Mam drewniany dla ciebie.
Tak? Gdzie ty? Gdzie ja cię?
Za tobą.
Tutaj jestem. Gdzie ty?
Rzuciłem ci.
No, gdzie ty jest?
Uderzyli cię.
Gdzie ty?
O, rzuciłem ci miecz.
O, jest.
A teraz ja już biję graczy.
A ja nie mogę go podnieść.
To, bo są lagi, ja też mam.
Wiem, bo są bardzo duże lagi teraz akurat.
No.
O, mam, dobra.
Ja gościa biję sobie. Dobra, już deadu.
Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, lecimy.
Czekaj, bo jest one kill. Teraz będzie drugi.
Dzień, przepraszam, ale sorry, <laughs> sorry, nie dzień dobry. Chcę wam...
Okej.
O, dobra, mam, fajnie, dobra, mam dwa miecze.
Mam taką jakby minimapę, więc... No, ja mam dwa drewniane i jeden żelazny, jak chcę.
Ja też mam. Ja mam dwa drewniane.
Teraz gonię gościa. A, chodź.
Przepraszam, że tak długo nie było filmów, ale po prostu...
Nie miałem czasu.
Nie miałem czasu, tylko kupowałem, słuchajcie, mikrofon z słuchawkami.
Aha. 11 z 20, nie! Nie! Ma 5,5.
Co ode mnie uciekasz?
Jest, dead, no. Masz.
Masz...
A, ty już masz, okej, to ci nie dam.
Ale nie, ja mam, ale wiesz. Chodź za mną.
To ci nie dam. A, za tobą!
Gdzie?
Uuu, gość w fajnych budkach.
Ty, szybko lej go. Żelazny.
Ja biorę buty.
Zabrałeś żelazny mi.
Ja biorę buty i hełm, okej. Masz jeden żelazny.
A masz spodenki?
Niestety nie mam.
Dziękuję, mamusiu, za herbatkę. Dobrze.
Nie całuj.
Dobrze, dzięki, pa. Pa, mamo! Ktoś już tu był, no kurde.
Idź, mamo.
Pa, pa, mama. Mama.
Mama, papa!
Dobra, <laughs> już przywróciłem się do normalnego, kurde.
O dobra, tylko on został, tylko ja, ty i tamten gościu na dachu, bo ja mam minusa.
Kto? Czekaj, SG list. 13 osób zostało.
Oh man. O ja to... A, buty będą.
Ale jest gościu. No jest.
Będą buty, będą buty.
Ano, kurde, tak laguje, przepraszam bardzo. Wiem, że teraz mnie słyszycie wspaniale, ale ja tak nie będę mówić.
Nie, nie słyszymy cię ani trochę.
Ty nie słyszysz.
O, chodź tu, gościu! Kurde, mogłem sprint fasta włączyć, a nie normalnego.
Trudno.
Teraz muszę go tak gonić.
No chodź tu!
Ja?
Nie ty! Chcę dla ciebie budki załatwić, a ten mi kurde ucieka.
Czekaj, bo ja tutaj zbieram itemki.
Haker jakiś.
O kurde. O, dobra, <laughs> jest.
Jak on ma takie... A, haha! I co? Jeszcze jeden cios! Nie no! Nie, nie uciekniesz mi! Jeszcze jeden...
Tak, tak.
Deadno. Dobra, mam dla ciebie buty, tylko gdzie ty jesteś?
Dobra, na jakich kordach jesteś?
Nie mam cię na minimapie. Okej, już cię widzę, już cię mam, już cię mam.
Dobra.
Miałem taką jakby minimapkę. O, gość. Dobra, zaraz ci chyba załatwię nawet całe EQ. Nie wiem. To, nie wiem, jak...
Gdzie ty, kurde, jesteś? Powiedz F3, X i Z.
Ja...
A no, widzę cię już.
Tak właściwie to ja jestem teraz na różnych.
Widzę cię już. O, ale fajny gościu.
A ja gościa gonię bez butów.
Ty, a ja widzę gościa w podziemiach.
Ale jak go widzisz, przecież ty nie masz... Aha.
No jest tu gościu, jest jakiś...
A 7! O kurde, zaraz go umarnąłem gościa.
Ty Boże! Chodź tutaj, chodź tu.
Ej, chodź.
Chodź tu. Chodź tu już.
Chodź, tu mam dla ciebie uzbrojenie.
Ale chodź tu, już.
No to już jestem. Mam dla ciebie uzbrojenie, czekaj. A dobra.
Chodź tu, bo tutaj jest też... Kurde! Kto mi wyskoczył? O, ty!
Dobra, dedłem jednego, teraz drugi.
Co ty mnie walnęłeś? Co ty mnie walnęłeś?
Okej, nie żyją.
Co ty mnie walnęłeś?
Wszyscy nie żyją, chodź tu na dół.
Już idę. Poprzedni odcinek nagrywałem z Gaming Maxem Playem.
Ja już ci rzucam buty. O nie, ja nie Maxie za bardzo już nie lubię.
O, mam cały secik.
No tak. Ej, jeszcze ryby, 6.
Ja wiem czemu, ja wiem czemu.
Masz. Jeszcze ryby.
No kurde, o, jakiś ty bogaty człowiek.
Ej, no co chcesz?
Czekaj.
Ja jestem od
Chodź za mną, czekaj. Tutaj, tutaj, chodź za mną.
SG list.
Chodź za mną.
2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ale tam ci się pokazuje ile. Zostało 7.
Aha. A no 7. Ty wiesz, że na koniec będę musiał cię zabić?
Będziemy się bić Będziemy się bić bez zbroi na gołe fapki.
Tylko jeden zostanie. Wiesz? Ja wyjmę, a ja tu z nienacka wyjmę drewniany miecz i cię dednę. Tak jak kiedyś w Diaksiarze dedłem drewnianym mieczem, bo nie miałem co robić.
No dobrze. Fajnie, super.
Miał i pół serduszka dlatego.
Dobra. Czekaj.
O, już widzę dwóch gości, już widzę.
Gdzie? O.
Pod ziemią tam, o tam o. No tam to.
Nie wiem, co ty widzisz. Chodź na spawn, bo czasem zostawiają rzeczy.
Dobra.
My God, sorry, Mary.
O, o!
Widzę gościu, chodź. Widzę gościu.
Prawie żelazny i diaksowy miecz. Nie idziemy tam.
A ja widzę w złotej zbrojce.
Kuba Joker jest jakiś.
O, cześć, cześć, rogu.
Ej, uważaj, bo tam dedniesz, zobaczysz.
Nie, zobaczysz.
Zobaczysz, nie.
A gdzie oni?
Zobaczysz. Dobra, ja tylko Kuba Joker gonię z killową, nie?
Gdzie one są?
Tam jest dwóch gości.
A no jest, dobra, pomogę ci tam.
Fusio i Kuba Joker. A Fusio nie wiem, jakie ma.
Spokojnie, na tym serwerze są dozwolone TT.
Haki?
Co?
No nie, ale jest antyfly, co ty mi pierniczysz? Antyfly jest.
No jest antyfly, ale mi chodzi, że są dozwolone sojusze na SG.
A. A ja myślałem, że inaczej.
No.
Oka, aha, okej, go.
Hater.
Idę po eku. Idę po eku. Jakbym jeszcze miał łuk i strzał.
Ja ci pomogę.
Nie, łuku mi brakuje, bo...
Ty byś zobaczył, jaki ja ostatnio master czułek jestem.
Nie chcę patrzeć. Nie chcę cię oglądać. O! Fusio go dedno.
O, cześć.
Rozsypał się.
<gasps> Tu.
Siła.
Wektra.
Dekca. Siła. Ty, ty,
Chodź tu, popatrz, co ja mam.
ty, daj mi ten diaks mieczyk.
Bleh.
Ja ci dam złoty napierśnik.
Mam żelazny.
Dobra, bierz ten diaks mieczyk. Najwyżej się rozsypiesz. Czekaj, mam cały...
No to najwyżej se weźmiesz.
Czekaj! Nie wziąłem tego chest findera. No.
No, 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 no.
Chodź, chesta widzę.
Chodź, gościu jest.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Gościu jest? Czekaj.
Nie ma, ja tylko ty jesteśmy na minimapie.
Nie, to ty. Nie, to ty, sorry.
Chodź na ten tak jakby balkonik.
Idę na balkonik.
Na ten aż przemiły balkonik.
Dobrze. Super, cześć. Jest coś?
Tuki kolcze?
O, nie, bierz to, ludziu, bierz to.
Ale ja nie mam miejsca w ekwipunku.
Ale oni to wezmą. Inni, ale miecze zabieraj.
Tam tutaj ja ich zabiję.
Miecze zabieraj, miecze zabieraj.
Dobra, bierz sobie to.
Miecze zabieraj, o. Masz hełm jakiś?
Dobra, ale ten drewniany zostanie. To jest święty miecz drewniany.
Ha.
Aha, super, mam 4 deski i 8 bruku ekstra.
Kurczę, 3.
Czego?
Desek.
SG list. Jeszcze 5. Ja, ty, jakiś England, Dawid i ZG.
Czyli trzech. Czyli trzech.
No a potem wiesz, że będzie epic fight.
Wiem.
Jak ja cię rozłupię.
Ale ja będę na łapki się bić.
Ty, dębowa deska, a skórzanej czapki nie chcę. Chcesz? Bo tam jest.
Też mam.
No to nie.
Pff, Boże, ja pamiętam, jak kiedyś też miałem DX miecz. Chyba parę razy tylko miałem DX-owy miecz na tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj.
No ale zauważ, że ja gościa kilnąłem, więc mi się bardziej by należał ten miecz. Ej, nie uciekaj mi.
No dobrze, chcesz? Chcesz go?
Tak.
Ale nie możesz mnie nim bić.
Dobra.
Om.
Dzięki. Masz żelazny.
Masz.
Już ci nie dam mojego żelaznego.
Om. Ja
Dobra. Dzień dobry. Ale dobra.
Dobra. Dobra. Kurde, ten mikrofon.
Jestem Rosjanem.
<laughs> Nie, ja tak nie chcę.
Och, nie mogę wyjść.
O. O. O, cześć. Co chce pan kupić? <laughs>
Deskę proszę.
O. Deskę?
Daj mi pan deskę za tą deskę. Ale nie tyle. Omówiłem jedną deskę.
Promocja.
Spoko. Promocja w Tesco. Białe dywaniki. Dokładnie.
A chcesz coś zobaczyć? Patrz, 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 chcesz coś zobaczyć?
No co?
No to chodź tutaj.
No zabrałeś mi kurde te ender perły, ja bym je wziął.
Chodź tu. Patrz, patrz, patrz. Jestem tutaj. Prawda?
No, widzę cię. Chcę cię walnąć z tego miecza.
No jestem tutaj. Nie. Bo jestem...
Au!
A kurde, to nie to. Tutaj nie działają te perły.
Bo o mnie uderzyłeś, dlatego.
Przepraszam, czekaj, to teraz zejdź. Jestem tutaj.
Ty, walnę ci zaraz.
Jestem tutaj.
Walnę ci zaraz.
Nie.
Zaraz rozłupię ci ten łeb creepera.
Jesteś pewny? To ja jestem creeperem.
Au!
Ha. <laughs>
Ale cię też walnąłem.
No i co z tego? Ty.
A to teraz za to, że mi zabrałeś pół serduszka.
Czekaj.
Za moje pół serduszka.
O kurde. Kurde, przecież. <laughs> Czekaj. Teraz idziemy ich szukać, bo tutaj będziemy się bawić.
Dokładnie.
Dobra.
O, ja zabiję owcę sobie.
Sheep. Sheep, sheep.
Nie mogę sheepa ubić.
S, H, E, P. Czekaj, to...
Mam jedną wełnę, stary. Bo jestem bogaty.
Tak?
O, widzę już dwóch, widzę dwóch. Z G i Dawida, okej.
Amen. No kurde, ty tutaj masz jakieś cheaty minimapkowe. Ja mam normalną minimapkę.
Nie, ja nie mam... O.
Gdzie oni?
No, pod ziemią.
Gdzie one są?
Te debilki? A skąd ja wiem?
Zobaczę cię. A, już wiem, gdzie oni są.
O, tutaj są, w tej zapaści.
Tak?
Tutaj, o, widzisz na dole?
O, widzę.
W tych stojkach.
Wiesz co? Masz perłę end?
Nie mam ani jednej, bo zabrałeś mi wszystkie i zużyłeś jeszcze.
Kurde. Kurde. To wiesz co? Ty skocz tutaj do wody, bo się nie zabijesz, ale wiesz co? O, chodź tutaj, chodź do mnie. Chodź, bo tutaj są te. Tutaj są te super TT magiczne. Chodź, oni tu wchodzą.
No, moje schodki ulubione.
Chodź tutaj, gdzie ty kurde jesteś? Gdzie ty biegasz?
Schodki są.
O, dobra, to idź tam. Ja się tam tepam się do nich.
Te liany są. To można tam normalnie zejść, lianami wyjdę.
Ale ja się do nich tepłem. M, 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 M.
No wiesz co, ja już tam zlazłem i idę na diaks miecza.
O kurde, ty, 2,5 serdusz.
O kurde, tam też jeden ma diaks miecz.
To ty masz jak miecz, weź ich, weź, weź, bo...
Ten Dawid. Jest, dedłem jednego, jeszcze jeden. Gin, dobra, nikt nie żyje.
Yeah. Bo, czekaj, ile zostało?
Ja.
Zaraz zobaczę.
Wiesz co, masz jeden diaks miecz.
Wiesz co? Nie.
Jeden został, wiem.
Nie.
Masz, zrzuciłem ci diaks miecz tutaj w wodzie jest.
Nie jeden został, tylko my zostaliśmy sami.
Masz ten diaks miecz.
My zostaliśmy sami, po co mi diaks miecze dajesz?
A to oddaj.
<laughs> Ale nie, bijmy się zaraz na łapki, tylko wpierw chodź. Niech mi się życie odnowi, bo mam 3 serduszka. Szczerze to ci powiem, że mi pół tych <laughs> zabrała perła end.
<laughs> O Boże. Dobra, ja się będę bił mięsem.
Idź.
Mięsem.
Tak?
Okay? Albo nie, wełną moją.
A ja rybą, bo dzisiaj rybę jadłem.
Będzie mniej bolało. Będzie mniej bolało, zobaczysz.
A ja rybę, bo dzisiaj rybę jadłem.
Super.
Dostaniesz z ryby. Czekaj, chodź na spawn.
A to ja też sobie rybą będę się bił rybą.
A ja mieczem.
Czekaj.
<laughs>
Ej!
No dobra, żartuję, żartuję.
No i tylko ja mogę zmienić sobie na miecz.
Żartuję, chodź. To weź, ale nie, na serio.
Nie, dobra, schowam go. Schowam go.
Nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie.
Nie uderzyłem cię, tylko ty spadłeś. Ała.
No i co z tego, ale twoja wina i tak.
Pół serduszka straciłem przez ciebie, bo spadłem.
Czekaj, bo mi 2 zostały pełnie, ci powiem.
Oj tam, oj tam.
To wiesz co? Zaraz ci powiem, gdzie będziemy się bić.
O, może o tam o.
Gdzie?
O tam o dalej, no. Tam. O tam o, no, skąd wypychał.
Dobra. Ale to pół... Nie, wiesz co? Nie, wiesz co? Mi się już życie odnowiło. Idziemy tam i się bijemy, bo to zejdzie pół odcinka.
Dokładnie.
Kiedy zaczęliśmy rozmowę? A to jest mniej więcej tak, to mniej więcej już gramy...
Ta rozmowa trwa 20 minut.
No dobra, wiem, widzę. Kłamiesz, bo 20, 40. 20, <laughs> nie 20.
20.